Piramidy w Gizie. Piramidy w Gizie to pomnik hańby historyków, archeologów i naukowców z wielu, wielu innych dziedzin. Myślę, że się ze mną zgadzacie. Do dziś nie wyjaśniono nam, w jaki sposób je wybudowano, kto je wybudował tak naprawdę, kto je wybudował, bo przecież wiadomo, że nie Egipcjanie. Nie wiemy, w jakim celu je wybudowano. Powstają wokół nich różne, przeróżne, przedziwne teorie alternatywne. Alternatywne do współczesnej nauki. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku dwóch naukowców, dwóch naukowców ze Szkocji i z Włoch odkryło pod piramidami w Gizie pewne struktury, wokół których teraz w dwa tysiące dwudziestym piątym roku narobiło się mnóstwo szumu i powstają przeróżne, przedziwne, przefajne teorie alternatywne, czytaj spiskowe. Moi drodzy, ja nie mam, nie mogę się na ten temat wypowiedzieć, nie byłem w Gizie i nie wybieram się tam do tej Gizy, natomiast nie mogło na e, playliście ciekawostki zabraknąć tego tematu. Nie mogło zabraknąć tego tematu, a ponieważ tak realizuję te filmy, że czasami, no, czasami, zazwyczaj znajduję jakiś ciekawy, dobrze opracowany artykuł w internecie i czytając go tutaj przed wami, przed kamerą, jednocześnie go komentuję, tak samo będzie tym razem. Tym razem znalazłem artykuł, jest ich teraz mnóstwo, całe tam na TikTokach, wszędzie wszyscy się na ten temat wypowiadają, więc ja też muszę. E, tym razem e, na stronie focus kropka p l znalazłem artykuł zatytułowany Podziemne obiekty pod piramidami w Gizie. Mity o dawnej cywilizacji okażą się prawdą? <coughs> Przepraszam. Tytuł bardzo, bardzo ciekawy, bardzo dobrze skonstruowany, a autorem tego artykułu jest pan Aleksander Kowal. Artykuł ukazał się na stronach Focusa dwudziestego trzeciego marca. Ja, go na, ja nagrywam swoją wypowiedź drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Posłuchajcie, jeśli do tej pory nie trafiliście na ten temat yy, i chcielibyście się dowiedzieć co nieco więcej o tych przedziwnych, tajemniczych strukturach, które znaleziono podobno pod piramidami w Gizie, no to zapraszam do dalszego oglądania tego filmu. Egipskie piramidy od dawna elektryzują zarówno ekspertów, jak i osoby niezwiązane ze światem archeologii. I choć od lat są tam znajdowane nieznane wcześniej komory, to tym razem naukowcy ze Szkocji i Włoch przekonują, że mają dla nas istną bombę.
Tym razem pan Aleksander Kowal, jak i wszyscy inni, spóźnili się o trzy lata, bo tak jak powiedziałem, e, naukowcy ze Szkocji i Włoch opublikowali tę informację w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Dlaczego ona przeleżała przez trzy lata nietknięta? I kto tak naprawdę dodał jej mocy i wysłał w świat? No tego nie wiem. Ja na ten temat nie odpowiem. W każdym razie temat jest bardzo ciekawy. Temat jest bardzo ciekawy. Pojedźmy dalej z tym artykułem. A naukowcy ze Szkocji i Włoch przekonują, że mają dla nas istotną, prawdziwą bombę. I trzeba przyznać, że ich ustalenia naprawdę mogą elektryzować. No, zelektryzowały nawet mnie. Corrado Malanga z Uniwersytetu w Pizie i Filippo Biondi z Uniwersytetu w Strathclyde. Języki obce są mi obce, dlaczego mi to robicie? Strathclyde chyba. Tak to można by było przeczytać. Nie, nieważne. To główni autorzy badań w tej sprawie. Choć należy wyraźnie zaznaczyć, że jak na razie brakuje publikacji, której założenia zostałyby potwierdzone przez naukowe środowisko. W związku z tym nie można wykluczyć, iż włosko-szkocki duet znalazł nieukryte struktury, lecz sposób na uzyskanie rozgłosu. I tutaj mam do Was taką jedną uwagę. Posłuchajcie tego zdania. Nie zostały potwierdzone przez naukowe środowisko. Tutaj wszystkie odkrycia, nawet gdybyś odkrył najprawdziwszą prawdę, najważniejszą prawdę, prawdę wszystkich prawd, a nie jest ona potwierdzona przez naukowe środowisko, przez tych profesorów z tytułami i z nagrodami, to jest to nieważne. Cokolwiek znajdziesz, musi być potwierdzone przez naukowe środowisko. To oni decydują, co tutaj jest wartościowe, co jest prawdą, a co nie jest. Jeśli oni tego nie zatwierdzą, najprawdziwsza prawda, prawda wszystkich prawd, jest nieprawdą. No i tutaj e, Filippo i Corrado mieli ten problem, mają ten problem, bo naukowcy nie potwierdzili tej ich prawdy. A internet mi tu robi problemy, e, bo robią mi tutaj, przeskakuje mi strona. Dobra, idziemy dalej.
Najnowsze doniesienia są iście szokujące, będąc niczym woda na młyn dla różnego rodzaju teorii spiskowych, takich jak ta poświęcona salom Amenti, czyli podziemnym obiektom ukrytym pod piramidami w Gizie. Obiektem zainteresowania Malangi i Biondiego była piramida, tym razem nie Cheopsa, ale Chefrena, czyli druga największa w przypadku budowli z Gizy. Naukowcy ze Szkocji i Włoch sugerują, że pod piramidami w Gizie jest ukryte podziemne miasto, choć wielu ekspertów pozostaje sceptycznych w kontekście tych doniesień. Nie potwierdzają tego. Co udało nam się odnaleźć? Jak wyjaśniają główni bohaterowie całej historii, chodzi o co najmniej pięć struktur przypominających ukryte pod ziemią pomieszczenia. Do ich wykrycia doprowadziły skany z wykorzystaniem radaru z syntetyczną aperturą. Aperturą? Niech tak będzie. Może to aparatura? Nie wiem. Pomieszczenia te wydają się połączone korytarzami prowadzącymi pod powierzchnię i mogą tworzyć istną sieć, która być może jest nawet znacznie starsza od samej piramidy. Ja jeszcze tylko wrócę do tego potwierdzenia przez naukowców. Otóż naukow, naukowcy to są takie, e, przyszło mi na, na, na myśl słowo mędy i chyba zostawię je tutaj, nie będę szukał w, mm, w swoim umyśle innego określenia. To są takie mędy, które jak zobaczą, że któryś z naukowców coś odkrył, coś zobaczył, sprawdził, że coś jest nie tak, coś jest niezgodne z nauką, z tą oficjalną nauką, to te mędy tego nie potwierdzają, bo to nie oni. Bo to nie oni odkryli. To jacyś tam Włosi, Szkoci czy Polacy, czy nie oni. Wobec tego nie potwierdzamy, milczymy. Jedźmy dalej, bo się rozkręcam. W ramach prowadzonych poszukiwań ich autorzy wykorzystali sygnały elektromagnetyczne, które zostały przekształcone w dane foniczne. Tym sposobem uzyskali zadziwiający obraz tego, co znajduje się głęboko pod powierzchnią. Prawdopodobnie za najbardziej szokujące można uznać doniesienia o tym, iż archeolodzy zidentyfikowali osiem dużych pionowych struktur sięgających głębokości kilkuset metrów. Być może były to jakiegoś rodzaju szyby bądź studnie. Na razie nie wiemy, co to jest, co to było i jak to wygląda i do czego to służyło. Nie wiemy, czy to w ogóle istnieje. Ale chwała tym ludziom, że jeżeli coś odkryli, to tym podzielili się ze światem.
Źródłem powyższych ustaleń, których trudno nie uznać za sensacyjne, są satelity emitujące sygnały radarowe w kierunku powierzchni naszej planety. Model ujawniający to, co wydaje się znajdować głęboko pod ziemią, ukazuje ukryte komory i długie tunele. Ale kto je stworzył i w jakim celu? I czy na pewno chodzi o dzieło człowieka, a nie naturalnie uformowane struktury? Niewiadomych jest jak na razie naprawdę wiele. I coraz częściej, coraz więcej wypowiedzi w internecie słyszę właśnie takich, które negują odkrycie tych, tej szkocko-wło-, tego szkocko, szkocko-włoskiego duetu. Oni twierdzą, że to wszystko jest naturalne. To wulkan wy-, wulkaniczny, no. Bo to nie może być człowiek, a już na pewno nie nikt, kto żył jeszcze przed, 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 przed potopem. Jedźmy dalej. Nie brakuje oczywiście głosów sceptycyzmu, czy wręcz oskarżeń o próby oszustwa. No właśnie. Nawet jeśli powyższe rewelacje nie zostały zmyślone, czego nie można wykluczyć, biorąc pod uwagę brak recen-, recenzowe, recenzowanej publikacji, tak, publikacja została niezrecenzowana, przemilczeli to, no bo to nie oni, więc co będziemy pokazywać, tak, nie, nie recenzujemy, wobec tego się nie liczy. To eksperci podważają możliwość wyciągania tak daleko idących wniosków w oparciu o dane satelitarne. W myśl opowieści o salach Amenti mówi się o ukrytym pomieszczeniu rzekomo zlokalizowanym pod egipskimi piramidami. Miałoby ono być pamiątką po znacznie starszych mieszkańcach tego regionu. Czyżby w tych mitach kryło się więcej prawdy, niż można było przypuszczać? No właśnie, to jest dobre pytanie. Ja się cieszę, że ktoś gdzieś, ktoś zauważył to odkrycie Włochów i Włocha i Szkotów i Szkota i nadał temu rozgłos, bo dzięki temu mamy jakby pole do dalszej dyskusji, bo my nie wiemy, nauka nam tego nie mówi, archeologia, historia, oni nie, oni nie potwierdzają, nie piszą recenzji, nie piszą recenzji, no bo jeśli by zrecenzowali coś, to uznaliby to za prawdziwe. Oni nie recenzują, oni to spychają na bok, każdą jedną, każdą jedną taką sensację. Być może, być może te wyniki badań Włocha i Szkota są mylne, może są błędne, może tam naprawdę nic nie ma. Może nic nie ma. A jeżeli jest, A jeżeli jest, czy nie należałoby tego zbadać? Dlaczego środowisko naukowe nie próbuje chociażby innymi badaniami, innymi mm, technologiami, innymi sposobami zdementować tego odkrycia Włocha i Szkota? Dlaczego? Bo boją się. Boją się, że gdyby to się okazało prawdą, to historię trzeba by było napisać od nowa, a tego im się naprawdę nie chce. Bo to by oznaczało, że wszystko to, o czym nam mówią, co z, z taką mm, chęcią i, i e, poparciem, z radością recenzują, wszystko to jest jeden wielki blef. Jeden wielki blef. Ja się nie wypowiadam, ja nie zajmuję stanowiska w tej sprawie, ja tylko skomentowałem ten artykuł, skomentowałem te wydarzenia. Nie wiem, co tam jest tak naprawdę, nie mam pojęcia, nie byłem, nie mam zamiaru tam jechać. Wokół mnie jest dużo ciekawszych rzeczy niż piramidy, chociaż być może teraz wypowiadam się, wypowiadam bardzo, bardzo głupie zdanie. Może tam powinienem pojechać. Nie wiem, na razie się nie wybieram, być może nie zdążę w ciągu życia tam pojechać. Ja się nie wypowiadam, nie zajmuję stanowiska. Ja się cieszę, że, że zaczęto coś negować, że zaczęto czegoś szukać, że ktoś taki jak Włoch i Szkot, jeszcze raz przypomnę ich imiona, nazwiska, Salom Amenti, nie, o Boże, co ja czytam? Salom Amenti to zupełnie co innego. Corrado Malanga i Filippo Biondi, że ktoś taki jak oni właśnie pojawił się na horyzoncie i próbuje coś odkryć, próbuje coś wyjaśnić. Takich ciekawych świata, ciekawych prawdziwej historii jest coraz więcej. Nasze grono się powiększa. Tych, którzy negują te ocenzurowane prace. Nie ocenzurowane, tylko aj Marek, Marek, recenzo, rec, zrecenzowane prace. Nie jest łatwo nagrywać filmy. Uwierzcie mi, ci, którzy to robią, to doskonale wiedzą, że jak się nagrywa film przed kamerą, to czasami słowa się mylą, e, albo giną gdzieś tam w otchłani. No i to jest, to jest problem czasami. Szczególnie jak nagrywasz to tak na bieżąco i, i nie przygotowujesz się tak jak ja do tego nagrania i nie jesteś profesorem z tytułami i nagrodami.
To co, że nie jestem profesorem, ale jestem ciekawy tego, kto tak naprawdę wybudował piramidy w Gizie i w jakim celu. Bo one nie są grobowcami faraonów. One zostały wykorzystane przez Egipcjan jako grobowce faraonów. To Egipcjanie później pomazali po ścianach. Później, dużo później. A co ty o tym sądzisz? Co ty o tym sądzisz? Jakie jest twoje zdanie? Zapraszam naprawdę do dyskusji. Zapraszam do dyskusji. Eee, czekam na wasze komentarze. Czekam na wasze komentarze. Ostatnio na kanale zrobiło się troszkę więcej ruchu, troszkę śmielej piszecie, co mnie bardzo, ale to naprawdę bardzo cieszy. Co mnie bardzo cieszy. To wszystko w dzisiejszym filmie, w dzisiejszym materiale. Ja tylko zapraszam, zaznaczam, że ważne są te durne lajki, ważne są wasze komentarze, a ci, którzy uważają, bo już widzę, że jest was coraz więcej, uważają, że na to zasługuję. Ja o tym powiem dużo, dużo później, jak o, osiągnę pewną liczbę subskrybentów. Ci, którzy uważają, że jestem tego warty, tych zapraszam na portal Patronite w celu wsparcia mnie finansowego. Tak, mówię to prosto, jasno i wyraźnie. Tam macie pewne progi, które można sobie poczytać i zobaczyć, jak to wygląda, co ja sobie wyobrażam w tym temacie. Ja do tego wrócę, kiedy osiągnę odpowiednią liczbę subskrybentów. Na razie moje wyświetlenia wyświetlenia moich filmów są malutkie, ale rosną, ale rosną. I to cieszy. Hej!